Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim Państwa gościem jest Piotr Tymochowicz, człowiek, który
Witam, Janku, witam Państwa.
narobił duże zamieszanie, opowiadając o tym, że Andrzej Lepper nie zmarł śmiercią naturalną. I drodzy Państwo, doczekaliśmy się, a dokładnie pan Piotr Tymochowicz się doczekał wezwania do prokuratury okręgowej na Chocimską na 27 października celem złożenia zeznań w sprawie Andrzeja Leppera. No jak mniemam, się nie pojawisz.
Po pierwsze, no, najpierw miałem sygnał od zaprzyjaźnionych osób, że jest montowany akt, no nie akt oskarżenia, tylko co jest przed aktem oskarżenia?
Jakaś sprawa, żeby zarzuty.
Sprawa przygotowawcza, tak, sprawa przygotowawcza, jakaś coś, żeby spróbować mnie ugryźć od strony, no, a może to Tymochowicz namawiał Andrzeja Leppera na samobójstwo. Pod tym taki sygnał miałem, że chcą mnie wrobić w taką historię, no, wiedząc o tym, że nie wyjdzie im, że nie ma szans im wyjść sprawa poprzednia, zarzuty o zboczone jakieś materiały, bo wiedzą już, że to padnie, no to próbują jeszcze za jednym zamachem załatwić sobie sprawę Andrzeja Leppera, a jednocześnie mnie postawić być może w stan oskarżenia. No dlatego też, że byłem ostatnią osobą, z którą Andrzej Lepper się spotkał. No, ja powiem tak, ja oczywiście bardzo chętnie przyjadę na zeznania i nawet spakuję walizkę na dłużej i chętnie przyjadę, ale do Norymbergi, bo liczę na to, że będę zeznawać w Norymbergi podczas procesu Norymberga Plus, Norymbergia Plus, znaczy 2 plus, czy 2.0, tak, czy 2.0.
2.0.
Więc jestem na to przygotowany w pełni, żeby w Norymbergii stosowne materiały, dowody pokazać i zeznać to, co wiem. Natomiast na pewno, gdybym żył w czasie III Rzeszy, no nie pojechałbym do sądu, którego szefem jest Himmler czy Goebbels. No, to byłoby szaleństwo. Zresztą był taki proces, były takie procesy. Chciałbym przypomnieć tragiczną bardzo historię, ale bardzo ciekawą i którą warto poznać. Sophie Scholl, Hans i Sophie Scholl, młodzi ludzie z Politechniki, młodzi Niemcy, którzy sprzeciwiali się wojnie, którzy postanowili wezwać młodych ludzi do jakiegoś ruchu oporu, rozdawali ulotki. I to był w czasie III Rzeszy pokazowy proces, gdzie Sophie Scholl dostała jeszcze taką w ostatniej chwili możliwość uniknięcia egzekucji, ale w imię no, w imię racji stanu, tak jak ci młodzi ludzie to pojmowali, w imię niemieckiej racji stanu, żeby właśnie można było zaznaczyć, że nie wszyscy Niemcy młodzi to hitlerowcy, Sophie nie poddała się, tak jak zresztą Hans, i zgilotynowano ją i jej brata. <clears throat> Także to, no, to wstrząsająca historia. Ja zastanawiam się nad tym, czy miałbym tyle odwagi, co Sophie Scholl czy Hans Scholl. Wydaje mi się, że pewnie tak, miałbym, ale byłaby to odwaga z rodzaju niepotrzebnych, bo mogę się bardziej przydać w Norymberdze 2.0. Także te moje walizki jeszcze chwilkę, mam nadzieję, że niedługą chwilę, ale jeszcze chwilkę chciałbym, żeby poczekały.
Dobrze, to w takim razie kończąc ten wątek, czyli twoje zeznania w sprawie Andrzeja Leppera i okoliczności śmierci muszą poczekać na zmianę władzy w Polsce. Natomiast powiedz mi, co wiesz na temat afery taśmowej, na temat, bo wiem, że wiesz, na temat okoliczności dystrybuowania taśm, nagrań w pamiętnym roku 2014.
Tak. Znaczy moja rola była w tym dziwna. Ja pierwszy raz o tym powiem tutaj u ciebie. Ja po prostu dla swoich klientów, tak jak mogłem, tak jak potrafiłem, starałem się być też mentorem. I jeżeli miałem klientów biznesowych, znaczy z reguły dzieliłem klientów na biznesowych i na politycznych. Natomiast starałem się nie mieszać tych dwóch światów. Starałem się zawsze być konsekwentnym pod jednym kątem. Starałem się konsekwentnie ostrzegać ludzi biznesu, żeby nie wchodzili w szambo polityczne, obojętnie której strony, czy mówimy teraz o rządach Platformy, czy o rządach PiS-u, to nie ma wielkiego znaczenia tak naprawdę. Przestrzegałem ich przed tym, że jest to absolutne szambo, gdzie różne gierki interpersonalne, rozgrywki są ważniejsze niż cokolwiek innego. Tłumaczyłem swoim klientom biznesowym, że nie ma czegoś takiego jak polska racja stanu, żeby zapomnieli o tym. Kto z tych idiotów u władzy, znaczy po pierwsze, trzeba być nienormalnym psychicznie, trzeba być psychopatą, żeby w Polsce chcieć być prezydentem i <clears throat> stygmatyzować siebie i całą rodzinę. No, trzeba być po prostu nienormalnym. Natomiast trzeba być naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji materialnej w Polsce i trzeba mieć bardzo naruszone ego, żeby chcieć zostać politykiem. Dlatego, że polityka nie jest polityką w Polsce, to jest politbiznes. Ja bardzo wielu miałem takich klientów, no ręce opadały. To nie jest tak, że ja przyjmowałem wszystko.
Ja więcej rezygnowałem, więcej odmawiałem współpracy niż podejmowałem współpracę. Jak wszyscy wiedzą, tylko z niektórymi podjąłem współpracę, z Lepperem, z Palikotem, wcześniej z Leszkiem Millerem, z innymi, ale ja pamiętam całe rzesze kandydatów na polityków, którzy mówili: panie Piotrusiu, to taka była chęć też spoufalenia się. A H mi z tym, gdzie ja pójdę, do której partii. Chodzi o to, żebym ja trafił do parlamentu, żebym ja się dostał do tego żłoba. O to chodzi. Na ten temat powstał film, nawiasem mówiąc, który zrealizował wielki Marcel Łoziński, jak to się robi, gdzie chcieliśmy pokazać prawdę na ten temat, że tych ludzi, którzy trafiają do polityki polskiej, w ogóle nie interesuje coś takiego jak polska racja stanu, jak zrobienie czegoś dobrego dla współobywateli, czy to, żeby być reprezentantem współobywateli. To są na ogół ludzie, którzy mają rozbudowane bardzo mocno ego, którzy niczego nie osiągnęli, do niczego się kurwa nie nadają, kiosku ruchu nie poprowadzą żadnego. Piłsudski o nich powiedział jedno proste zdanie. Tylko do jednego się nadają, kury szczać im kurwa prowadzać. Tylko. Do niczego więcej się nadają. I ci ludzie pchają się po prostu całym ciałem do polskiej polityki. I takich potem mamy, taki mamy efekt. No kto rozsądny, czy możemy wymienić jakiegoś filozofa, jakiegoś naukowca, jakiegoś mądrego człowieka? Ja nie mówię o pierwszym Sejmie kontraktowym, ja nie mówię o Mikołaju Kozakiewiczu, który był wybitnym naukowcem. Ja nie mówię o profesorze Gieremku i tak dalej. Ja mówię teraz współcześnie o tym, co się dzieje. No kto trafia do polityka? Do polityki. Największe ludzkie szambo, jakie można sobie wyobrazić, trafia do polityki. No i dlatego już teraz ja wiem, co chcesz powiedzieć, bo czytam w twoich myślach. Dobrze, Tymochowicz, tylko to inne było pytanie, może wrócisz do wątku głównego, już wracam. Oczywiście. Tak, dlatego Markowi powtarzałem wielokrotnie. Poznałem go, kiedy był pracownikiem KGHM-u, potem gdy założył własną firmę.
Markowi Falencie.
Tak, o Marku. No to tam przeszło 25 lat się znamy, bardzo długo. Bardzo się cieszyłem z jego sukcesów. No, traktowałem jego sukcesy jako swoje sukcesy, dlatego że on był bardzo wycofany, bardzo nieśmiały, nie był w stanie nie tylko wystąpić publicznie, ale zapoznać kogoś nowego. I osiąga nagle sukcesy. Taki człowiek znikąd, taka szara myszka, własną ciężką pracą osiąga wielkie sukcesy w biznesie. No i powiedziałem mu, znaczy mówiłem mu wielokrotnie, Nie wchodź, nie pchaj się w żadną politykę. Nawet, no oczywiście on miał wytłumaczenie, że jego interesom zaszkodził Donald Tusk, jak wiemy powszechnie, więc chciał się potem zemścić na Donaldzie Tusku. No, mimo to powtarzałem mu wielokrotnie, że to nie jest dobry pomysł, że walka z całą partią polityczną, walka z politykami w Polsce musi się zawsze źle skończyć. Zawsze tak się dzieje. No i no ale no to jest taka przypadłość, to jest trochę tak, że jeżeli ktoś pod wpływem treningu uzyskuje należne, znaczy zaczyna czuć, jak wielką ma władzę, zaczyna odczuwać skutki charyzmy, którą można wytrenować, to chce jeszcze więcej, jeszcze więcej. To tak jak w hazardzie. Dlatego ja trochę krytycznie patrzę na Marka Falentego, mimo że był moim klientem, bo ostrzegałem go przed tym, żeby się nie pchał w świat polityki, podobnie jak kiedyś szkoląc Zbyszka Stonogę uprzedzałem, że no okej, mogę go nauczyć przemawiać, mogę spróbować o wielu sprawach z nim porozmawiać, ale żeby się nie pchał do polityki po prostu, bo to musi się źle skończyć. No ale niestety, no, to jest tak, że jak ludzie poczują po treningach swoją moc, swoją siłę, to chcą przejść na gdzieś inne poziomy, również niestety polityczne. Ale nie warto, jeżeli komuś dobrze życzycie, jeżeli ktoś naprawdę w waszym otoczeniu jest wartościowym człowiekiem, to najgorszą krzywdę, jaką możecie mu wyrządzić, to skierować go do polityki. Patrz w nawiasie case, przypadek Bartka Arłukowicza. <clears throat> To był bardzo porządny lekarz, to był bardzo porządny gość. Pacjenci go nosili na rękach, uwielbiali go. Cieszył się no, nie powszechnym szacunkiem tylko, cieszył się powszechną miłością. Do momentu, kiedy uznał propozycję pani Kopacz mianowania go ministrem zdrowia za tak nobilitującą. Kurwa, ja nie mogę tego pojąć. Co ci ludzie mają w mózgach? Jak wejście do szamba może być nobilitujące? To jest coś niewyobrażalnego dla mnie po prostu. No szambo nie nobilituje nikogo. Oczywiście no, ludzie wchodzą do tego szamba, bo tam leżą pieniądze. Tam można wydłubać miliony złotych ze spółek Skarbu Państwa, które przestają być spółkami Skarbu Państwa, a stają się spółkami partyjnymi po prostu. To o to chodzi. To nie o to chodzi, żeby trafić do polityki i mieć dietę. Nawiasem mówiąc, politycy mają nie tylko pensje bardzo dobre, ale dostają dwa razy tyle na prowadzenie biura. Z czego oczywiście wszyscy oszczędzają na tym, nawiasem mówiąc, i tylko symbolicznie jakieś pociotki zatrudniają, żeby być w porządku formalnie, a tą kasę biorą dla siebie. Tak to jest powszechna praktyka.
Natomiast oprócz tego polują. Jak już się dostaną do żłoba, to jest polowanie. To ja może też odkryję kulisy trochę, o co chodzi w tym polowaniu. Nie chodzi o to, żeby Polska miała jakąś pozycję na świecie, żeby przeforsować swój program, strategię jakąś fajną. Nie. Polowanie polega tylko na jednym, żeby się uplasować gdzieś u fajnego, gdzieś u dobrego źródła, najlepiej w spółce Skarbu Państwa, żeby zamienić Sejm na politbiznes, żeby się przyssać po prostu do pieniędzy. To jest jedyna rzecz, na której zależy politykom. Jeżeli mamy wątpliwości, o co im cholera chodzi, to pamiętajcie, że chodzi tylko o jedno i naprawdę nic więcej. Chodzi tylko o pieniądze, nic poza tym.
No właśnie, ale co tam było ciekawego, co zaobserwowałeś, jak Falenta zaczął żonglować taśmami? O co on grał?
No, nie wiem, czy to jest wiedza powszechnie wiadoma, czy nie, to teraz nie chciałbym czegoś nadmiernie zdradzać, ale u źródła leżała zemsta na liderze Platformy. <clears throat> No i no, jeszcze raz mogę tylko powtórzyć, ostrzegałem przedtem i byłem przeciwny takim rozrywkom, ale Marek wiedział, znaczy sądził, że wie lepiej po prostu. No, zawarł umowę z PiS-em. No jak można zawierać umowę, kurwa, z bandytami? No wierzył w to, że PiS, jak otrzyma od niego jakiś prezent, to będzie się za nim wstawiać, będzie go, kurwa, nosić na lektyce, będzie mu, nie wiem, obiady przywozić do domu codziennie, będą mu wdzięczni po prostu dozgonnie. No jakby, no można zawierać umowy, ale z ludźmi, którzy mają jakiś honor, z ludźmi, którzy no, są jakoś wartościowi, no ale nie z ludźmi PiSu. No, <laughs> to trzeba być nienormalnym, żeby wierzyć w to, że to się dobrze skończy, że jakikolwiek układ z PiS-em się dobrze skończy. No, tak, no i co? No i to potem oczywiście wszystko przebiegło tak, jak przewidywałem, jak ostrzegałem Marka, to znaczy służby, które pracują dla PiSu, służby, które miały niby chronić Marka, no po prostu odwróciły się do niego plecami w pewnym momencie, kiedy przestał być potrzebne, kiedy Murzyn zrobił swoje, trzeba było go również udupić.
Wystawili. On jest
No i to zrobili. I to jest w skrócie cała historia.
Znaczy, ja mam tutaj takie wrażenie, bo właśnie powiedziałeś, że w skrócie, to jednak tam było trochę zawirowań, bo w pewnym momencie też dał się tutaj wykorzystać Zbyszek Stonoga jako ten, który opublikował wszystkie akta tej sprawy.
Tak.
Ja to wiem od Stonogi, że to przekazał mu te akta Jacek Kurski, który z kolei miał je dostać od Michała Lisieckiego.
Michała Lisieckiego, tak.
Tak to miało sobie...
Jest to o tyle prawdopodobne, że osobiście poznałem kiedyś Michała Lisieckiego na właściwie prośbę ich obu. Poznałem kiedyś Michała ze Zbyszkiem Stonogą. No, Michał to jest kolejna ciekawa postać, kreująca się na wielkiego człowieka biznesu, który odkrywa, że w zasadzie bez służb, bez współpracy z tą jakby ciemną materią nie ma szans za dużych, także znowu no, też wybiera ścieżkę taką pokrętną trochę. No ale to jest już inna sprawa.
Nie, natomiast wiesz, no to by mnie ciekawiło mnie to, jak oni to rozgrywali. Czy ty gdzieś dostrzegłeś, czy był tylko, ty widziałeś tylko pierwiastek zemsty na Tusku, rozumiem, wejście z niego w układ z PiS-em.
Tak.
Natomiast tutaj się dowiadujemy, że to był bypass, że oprócz PiSu i zemsty byli jeszcze Rosjanie, którzy no, też mieli swoje oczekiwania i no, oni z kolei byli niezadowoleni, bo Marek zaczął tą zabawę wcześniej niż oni chcieli. No bo oni chcieli to bliżej wyborów, a on zaczął to w czerwcu, kiedy mu się te składy węgla zaczęły palić.
No tak, jeszcze gorszym powiązaniem jest powiązanie biznesu z polityką Rosji. No ale o tym akurat nic nie wiem, to już są prywatne jakieś działania Marka, z których on się nikomu nie zwierzał. No zresztą pewnie nie powiedziałbym nawet wówczas, gdyby się zwierzał, ale tak się akurat złożyło, że po pierwsze mnie ten temat w ogóle nie interesował, a po drugie rzeczywiście nie zwierzał mi się z żadnych historii w związku z kontaktami z Rosją.
A z tymi z kontaktami z PiS-em, co mu obiecali? Bo on mówił, że przede wszystkim obiecali mu bez...
A tak.
Ale myślę, że
Obiecali mu przede wszystkim rozwijanie spokojnie interesów właśnie z Rosjanami. Co mnie specjalnie nie dziwi, no bo jak wiemy, PiS ma bardzo dobry układ z Rosjanami, także to akurat specjalnie mnie nie dziwi. Natomiast obiecano mu tak zwany parasol ochronny, obiecano, że będzie miał święty spokój, obiecano, że będzie bardzo cieszyć się różnymi zaszczytami na salonach. To też jest następne skojarzenie. Gdzie kurwa te salony w PiSie są? Tak nawiasem mówiąc, no ale nic.
nie, bo to ciekawa jest sytuacja, że oni go zostawili.
W tej sytuacji? Dlaczego? Powiem tak, że to bardzo nierozsądne i bardzo mało pedagogiczne. Nierozsądne, bo zostawili faceta, który no jednak dysponuje jakimś tam materiałem dowodowym, który ich obciąża, pokazuje ich rolę. Nawet jeżeli dzień...
Nie, no ale Janku, ale to jest oczywiste, że zostawili, dlatego że niewygodne były relacje z Markiem Falentem ze względu na jego kontakty z Rosjanami. Więc gdyby to w jakikolwiek sposób wyszło na jaw, no dla PiSu to nie byłoby najwygodniejsze, bo cała narracja PiSu jest przeciwko Rosji. Z jednej strony mamy antyrosyjską narrację od bardzo długiego czasu, a z drugiej strony mamy ścisłą współpracę. No więc jakby Marek zbyt mocno miał kontakty w Rosji, żeby brać współpracę z nim na poważnie po prostu. Tak ja uważam.
Krótko mówiąc, musieli się od niego odciąć, tak to zostało potraktowane militarnie, bo tutaj tak się rysuje się ten fragment. No to dobrze, Piotrze, to opędzlowaliśmy dwa główne wątki. To powiedz już może na koniec, no bo rozumiem, że się nie pojawisz w sprawie 27 października. Powiedz mi, bo to jeszcze tam była taka kwestia, mi policja nie odpowiedziała na ten temat, że było przeszukanie u twoich rodziców.
Tak.
Tuż ponad.
No, nalot był nalot zaraz po wywiadzie z tobą zresztą. Był nalot policji, chyba nie pamiętam już, następnego dnia czy 2 dni jakoś później, u no, bardzo mocno starszych ludzi, którzy no, po prostu są schorowani. No i to jest nawiasem mówiąc, no, wiedzą o tym, że to jest czuły punkt, no bo bezpieczeństwo moich rodziców mi spędza sen z powiek. Ja dawno już myślałem o tym, żeby ich sprowadzić, ale niestety stan zdrowia ich nie pozwala na to, żeby się przenieśli do Azji dalekiej, 10 tysięcy kilometrów dalej. Także no, bardzo podłe jest to, że nie mogąc mnie dosięgnąć, w jakiś sposób są gnębieni moi rodzice, bo są wzywani bez przerwy na jakieś przesłuchania do różnych prokuratur, są gnębieni różnymi pismami na ten temat. Na wezwaniach jest napisane zawsze, że zostaną siłą doprowadzeni, jak dobrowolnie nie przyjdą. No to jest w ogóle, no to są te symptomy państwa potwór, które stworzono. Tylko ja chciałbym podkreślić może jeden drobiazg, szczegół, że to niekoniecznie tak jest, że to PiS nagle zbudował państwo potwór. Ja pamiętam, jak zgadzałem się z Januszem Palikotem, wiele lat wcześniej, zanim PiS objął władzę, że zarówno SLD, jak i potem różne inne partie w koalicji dopuściły do tego, żeby zbudować represyjne państwo potwór dla własnych obywateli. Dlatego tak bardzo też osobiście popierałem, oprócz tego, że to był mój klient, to popierałem koncepcję Janusza Palikota stworzenia przyjaznego państwa, o czym mało kto pamięta. Przeciwdziałać temu, co obserwujemy dzisiaj. Bo Platforma oczywiście nie zrobiła nic, a jeszcze umocniła to państwo potwór, no a PiS to już w ogóle zrobił z tego patologię. Także to państwo się budowało, to wrogie państwo obywatelom budowało się znacznie, znacznie wcześniej niż PiS doszedł do władzy. To też warto wiedzieć po prostu. Nikogo z polityków nie interesuje, bo to jest tak, ja powiem może, jaki jest mechanizm. Najpierw to są tacy potulni kandydaci, którzy proszą o pomoc, którzy marudzą, że nie mają pieniędzy, żeby opłacić kampanię, ale że marzą o tym, żeby się dostać do parlamentu, obojętnie z jakiej partii trafią. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Ważne, żeby się dostać do parlamentu. I w momencie, kiedy tak się złoży, że zostaną wybrani, to już nie są tymi, którzy zostali wybrani, tylko stają się wybrańcami. W sensie semantycznym nie tylko, ale w sensie psychologicznym. Stają się wybrańcami narodu i sami o sobie tak myślą. Sami o sobie już po prostu z reguły zaczynają myśleć jako o półbogach po prostu. Dostają pierdolca, mówiąc w skrócie. 89% tych kandydatów po dostaniu się do Sejmu dostaje pierdolca. No i tym bardziej myśli głównie o swoich własnych interesach, o swojej rodzinie. Tak naprawdę to tutaj w Polsce nie powinno chodzić wam o zmianę władzy tak naprawdę, tylko o to, żeby wymieść te wszystkie śmiecie, które tam się zalęgły, żeby wymieść wszystkich szczotkami, miotłami, nie wiem, czymkolwiek i po prostu zrobić przestrzeń na zupełnie nową generację, na zupełnie innych polityków, którzy, nie wiem, byliby jakoś sprawdzeni, przetestowani. Tam powinni trafiać ludzie, którzy mogliby się pochwalić jakimś jednym sukcesem chociaż w życiu, a nie tym, że nigdy kurwa konta nie mieli w banku, że nawet, że jedyne co potrafią, to kota wyprowadzać, szczać kurwa do piaskownicy. No to jest jakaś tragedia, tragedia narodowa po prostu. No ale no cóż, no ja się łudzę gdzieś tam z daleka, z końca świata, łudzę się, że może ktoś wpadnie na ten pomysł, że może przydałoby się wymieść wszystkich i stworzyć warunki do tego, żeby zupełnie inna kategoria i generacja ludzi trafiła w Polsce do polityki, a nie ci, którzy trafiają po prostu.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem był Piotr Tymochowicz. Dziękuję, Piotrze, i do zobaczenia.